W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was test karty graficznej MSI RTX 3060 Ti Gaming X, która trafiła do gotowego komputera od Actina. Oprócz tego na pokład trafiła też i piątka 10400F na płycie głównej MSI B560 Tomahawk wyposażoną w Wi-Fi i Bluetooth, więc generalnie mamy tutaj komputer ze średniego segmentu, który jest wyposażony w większość sensownych funkcjonalności, no i oczywiście dwuwentylatorową edycję z Torxami 4.0, która działa oczywiście z 0 RPM, ma takie ładne żeberka z podświetleniem RGB, no i generalnie jest jedną z takich sensowniejszych edycji pod względem kultury pracy, choć oczywiście nie najtańszą, dlatego że za takie finy czy za porządny backplate no niestety trzeba zapłacić premium, szczególnie biorąc też pod uwagę fakt, że te karty graficzne wciąż są nadal w dużym popycie, jeżeli chodzi o kopanie, dlatego że kryptowalutowi gracze już dawno ogarnęli, jak to zrobić, żeby te karty nadal dobrze zarabiały. Fajne jest to, że MSI ma z tyłu takie gwizdki, które pozwalają na jeszcze ściszenie powietrza, które przechodzi przez radiator. No i oczywiście sam radiator ma też dla siebie wycięty element backplate'u, przez który może również wyrzucać powietrze na drugą stronę. Jeżeli chodzi o kwestię kultury pracy, to jak mówiłem, jest 0 RPM mode, więc bazowo mamy około 35,5 dB, a podczas obciążenia 43,5 dB. Więc karta jest naprawdę cicha, dlatego że tak naprawdę tylko ją słychać podczas tego działania, dlatego że testowałem sobie to Hitmanem, który nawet podczas takiego obciążenia dalej powiedzmy, że no ta Fera piątka nie jest w stanie jakoś specjalnie zagrać głośniej niż ta karta, dlatego że no niestety, ale ta piątka jest mega efektywna i Fera tak naprawdę jest grubą przesadą. Można byłoby dać tam coś tańszego i dalej byłoby dobrze, no ale widzę, że Actina funguje sobie raczej z RGB po prostu. Przy Metro też nie przebijam jakoś specjalnie 70 stopni Celsjusza na karcie, w związku z czym jest to taka, powiedzmy, że edycja, która no nie będzie wam nigdy głośniej działać niż te powiedzmy 43,5-44 dB w maksie. Także licząc się z tym, że jest to pobór około 220 W, bo tyle sama karta pobiera, to jest to wynik moim zdaniem do zaakceptowania. No a jeżeli chodzi o edycję LHR, to tutaj dużo tłumaczyć specjalnie mogę, bo jest to limit programowy, w związku z czym jak gdyby dla graczy te karty są takie same, a jeżeli chodzi o kopanie, no to obejścia, tak jak mówiłem, są, w związku z czym dla każdego coś dobrego. Dzięki za oglądanie, narka!